Zatrzymaliśmy się dla pięknego widoku i co się okazało, to najdłuższy fiord Norwegii, drugi co do długości na świecie. Tutaj mamy trochę informacji na temat, jak powstają takie fiordy. Paweł tutaj właśnie wyczytuje.
Tak, bardzo fajne rzeczy. 2 miliony lat temu nie było tutaj w ogóle fiordów, dopiero po epoce lodowcowe zaczęły się tworzyć na skutek pękania skał. Widać tutaj te linie poprzerywane, zaznaczone. Później nastąpiło zlodowacenie i te lodowce wchodziły w te doliny, które powstały, zamarzały nawet głębiej, nawet poniżej poziomu morza. Później ta woda zaczęła topnieć, tak powstały fiordy i też schodzące lawiny kamienne potworzyły różne kształty, te bardziej strome to są po pojedynczych takich kamiennych lawinach. No i tak powstały fiordy. Jechaliśmy do kolejnej miejscowości Loen, zaraz koło lodowca Kjendal. Tam za mną, za Mentosem go właśnie widać. No to prawda, są chmury teraz tam, ale uwierzcie mi, że tam jest. Bardzo fajna miejscowość. Za mną na tej górze znajduje się kilka tras ferrat. No nam się niestety nie uda na nie pójść, bo nie zarezerwowaliśmy sobie wcześniej wycieczki, ale mamy bardzo ambitny plan pojeździć tutaj po okolicznych jeziorach, jechać do miejscowości Stryn, spędzić miło dzień, no i ciśniemy na północ, no bo pogoda się coraz bardziej psuje. Doszły nas słuchy, że już na dalekiej północy zaczyna padać śnieg, więc musimy się spieszyć. Jesteśmy na kempingu Tugen, który jest położony w bardzo fajnej okolicy, zaraz nad rzeką, otoczony górami. I jest to pierwszy kemping w Skandynawii, na którym udało nam się skorzystać z kampiacji, o której Wam zaraz powiem. Na kempingu standardowo znajduje się kuchnia wyposażona, więc dzisiaj zrobiliśmy sobie akurat pieczoną owsiankę. Mały pokoik, taki socjalny powiedzmy, gdzie można posiedzieć na kanapie, jest telewizor i miło spędzić czas, jeśli ktoś jest w namiocie, akurat pada, czy ma ochotę po prostu wygodnie się rozłożyć, to jest takie miejsce. Pralka, suszarka, w pełni wyposażone toalety i przede wszystkim bardzo przystępna cena. Od tego roku jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami karty ACI. Jest to takie zrzeszenie kamperowiczów i te ceny pokazują, ile się powinno zapłacić na kempingu poza sezonem. Od 12 euro do 20, a jak jesteśmy w Skandynawii, no to wiadomo, 20 euro. Ale w tej cenie mamy dwie osoby, samochód, prąd i jeszcze dwa prysznice dostaliśmy, bo akurat tu są płatne. I też pan pokazał mi na mapie, Gdzie jest kolejny kemping, jest na naszej drodze, jak jedziemy na drogę atlantycką w tym miejscu, a tutaj gdzieś przebiega właśnie droga atlantycka, także idealnie i bardzo fajnie, kosztuje to 16 euro rocznie, dostaje się dwa katalogi z kempingami na całej Europie i można korzystać.
W tle mamy jezioro, które ma bardzo ciekawą historię.
Smutno.
Smutną, ale ciekawą.
Na początku 1900 roku doszło tutaj do oberwania z jednej ze skał, która spadła z 500 metrów do jeziora, kilkaset tysięcy ton i spowodowała powstanie około 40-metrowej fali, która zmyła dwie wioski, zginęło tam około 30 osób. I nikt nie myślał, że taka sytuacja powtórzy się 30 lat później, że jeszcze większa skała spadła z wysokości około 800 metrów i spowodowała falę, stworzyła falę około 70 metrów. No coś niesamowitego i też zginęło kilkadziesiąt osób. Także smutna historia, ale bardzo ciekawa, jak te skały się obrywają. No i tak jak mówiliśmy, że powstawały tutaj te doliny, no właśnie taki proces zachodził, takie kamienne lawiny, obrywy skalne się tworzyły, dlatego powstały te doliny.
Właśnie przejeżdżaliśmy i zachwycaliśmy się sadem pełnym jabłek. I zaraz obok można sobie zakupić za 25 koron, czyli jakieś 10-12 zł paczkę jabłek.
No jakoś tak.
Wyglądają bardzo smakowicie.
Kosztują, właśnie mówiłaś. Ale widzieliśmy to w wielu miejscach i to jest bardzo spoko, że jest taka skrzyneczka, wrzuca się kasę, bierze się jabłka.
Tak, więc myślę, że dzisiaj
A to jest ciekawe, oni używają tutaj Vippsa, to jest coś taki system do płatności przez telefon i można po prostu przesłać pieniądze od razu za jabłka komuś przez telefon.
Dotarliśmy do miejscowości Oppstryn. Powiem wam, że tak jeździmy między tymi fiordami, między górami, pośród tych jezior. I tak naprawdę tu można się co kawałek zatrzymywać, podziwiać te widoki. Zachować się tak jak Justyna, za dużo ładnych widoków i zaczyna tańczyć nad brzegiem jeziora. No jest tu po prostu coś niesamowitego. Przed nami góry, obkrążamy lodowiec cały czas. Co chwilę się pojawia śnieg. Jedziemy dalej, mamy wyjechać na 1500 metrów na jakiś wysoki punkt widokowy, wysoko położony. A tymczasem idziemy zobaczyć jeden wodospad, który widzieliśmy z drugiego brzegu i naprawdę zacnie wygląda. Dotarliśmy do miejscowości Geiranger, która jest bardzo popularna, bardzo turystyczna. Mieszka tutaj co prawda tylko 250 osób, tak na stałe, ale naprawdę dojeżdża tutaj bardzo wielu turystów. Albo statkami wycieczkowymi, nawet takimi wielkimi promami atlantyckimi, które wpływają w ten fiord, bo mają na to możliwości. Fiord ma długość około 30 km, jest w takim kształcie litery S, tutaj jest Geiranger. Po drodze, płynąc tutaj promem, mija się właśnie kilka wodospadów, między innymi Siedem Sióstr, Zalotnik czy Ślubny Welon. Stąd też poprowadzone są szlaki widokowe i bardzo popularne są tutaj rejsy widokowe łodziami lub motorówkami trwające około godziny, półtorej, właśnie na podziwianie fiordu i wypływają z tego portu. Bardzo łatwo tutaj trafić. Tak naprawdę to jest centrum miasteczka, sklepy, duży port. No i w zasadzie tyle tutaj jest. To miejsce, podobnie jak okolica Loen, też jest zagrożone takimi ogromnymi osuwiskami skalnymi i tutaj znajduje się najpilniej strzeżona góra, nazywa się Akerneset. Cały czas śledzi ją i pilnuje, monitoruje kilkanaście różnych systemów i kamery, które sprawdzają, czy nie dochodzi do pęknięcia, ponieważ znajduje się już na niej jedno pęknięcie, które z roku na rok powiększa się około 15 cm. Naukowcy przewidują, że jeśli dojdzie do takiego oberwania, spadnie do fiordu około miliona metrów sześciennych skały, które spowoduje tak ogromną falę tsunami, która dotrze do Geiranger w około 10 minut, po drodze niszcząc kilka innych miejscowości, no i oczywiście samo Geiranger.
Jeśli ktoś z Was lubi jeździć samochodem, to Norwegia jest do tego idealnym miejscem. Drogi są wąskie, strome, położone w super miejscach. I właśnie dotarliśmy do jednego z nich, czyli do drogi Trolla. Przestałem mnie nagrywać z tyłu. Justyna, nie wiem, co ma na myśli.
Ja sobie zbieram materiał na stories.
A, okej. Dotarliśmy w jedno z nich, czyli na drogę Trolla. W dosłownym tłumaczeniu z norweskiego jest to drabina Trolla. 12 zakrętów, bardzo stromo, 6 km. A też przejechaliśmy właśnie odcinek zwany Złotym Szlakiem, łączony miejscowość Geiranger, gdzie byliśmy właśnie z drogą Trolla. Jedna z piękniejszych dróg, na jakich byliśmy, co chwilę się zatrzymywaliśmy, a sama droga Trolla i ten odcinek też jest wpisany na listę 18 najpiękniejszych dróg w Norwegii. Wydaje mi się, że jest to idealne miejsce na to, żeby zakończyć ten już przydługi vlog z Norwegii. Także
Takim widokiem Was żegnamy i ruszamy dalej na północ. Gdzie nam się uda dojechać, zobaczymy. Na pewno na Lofoty damy radę.
no myślę, że nas śnieg nie przegoni z Lofotów, ale kto wie.
A Nordkap?
Także widzimy się w kolejnym odcinku.
Zobaczymy.
Ciao.
Hold on. Tomorrow won't wait around forever. Come on. Regret will bet another stranger if you find.